Planując ferie z dziećmi, warto w ten proces zaangażować same dzieci i zapytać, w jaki sposób chciałyby spędzić ten czas. Możemy stworzyć wspólnie z dziećmi listę ich propozycji i zastanowić się, które z tych pomysłów są realne do zrealizowania. A następnie można rozplanować te propozycje w dostępnym czasie. Myślę, że jest to świetny czas na to, żeby realizować swoje pasje. Bardzo często zdarza się tak, że w ciągu roku szkolnego, w trakcie zajęć online, dzieci są na tyle skupione na zajęciach szkolnych, że nie mają wystarczająco dużo czasu, aby realizować te swoje pasje, różne pasje muzyczne, jak gra na instrumentach, plastyczne, sportowe. Ferie to czas, kiedy mogą również nadrobić różne zaległości z zakresu czytania ulubionej literatury. Tutaj mogą sięgnąć po książki wypożyczone na czas ferii z biblioteki. Korzystają też często z różnego rodzaju audiobooków. Ale poza tym ferie to również czas różnych nowości, kiedy można na przykład sięgnąć po zabawy kulinarne. I tutaj dzieci mogą samodzielnie albo przy pomocy i jakimś dodatkowym wsparciu osoby dorosłej odnaleźć jakiś ciekawy przepis i wspólnie z rodzicami albo rodzeństwem wykonać jakieś danie, które później można zjeść w gronie rodzinnym. Oczywiście alternatywą dla gier komputerowych w tym czasie, kiedy odpoczywamy od komputera, mogą być również gry planszowe, tak zwane gry stolikowe, które cieszą się w obecnych czasach coraz większą popularnością. Oczywiście jest szeroka gama różnych gier, po które można sięgnąć. Natomiast niekoniecznie trzeba też zakupić od razu jakieś nowe gry, ale można także wymyślić jakieś własne nowe pomysły na wykorzystanie gier, które już posiadamy, nowe zasady, można zaprojektować jakieś dodatkowe nowe elementy do gier, które już posiadamy i w ten sposób dajemy takim grom drugie, nowe życie. Ciekawym pomysłem może być również trening uważności, czyli tak zwany mindfulness, który z powodzeniem może być również stosowany wśród dzieci i młodzieży. I tutaj można sięgnąć po dostępne publikacje, na przykład książkę Uważność i spokój żabki, ale różne ćwiczenia dostępne są też poprzez kanał YouTube. W tym okresie można również ćwiczyć małą motorykę i tutaj dobrym pomysłem mogą być na przykład kolorowanki antystresowe albo różne ćwiczenia z zakresu myślenia wizualnego i tutaj pomocne w wyszukiwaniu treści z tego obszaru może być hasło myślografia.
Oczywiście zależy nam także na tym, aby w tym czasie dzieci jak najwięcej czasu spędzały na świeżym powietrzu. I tutaj dobrym pomysłem może być geocaching, czyli taki rodzaj gier terenowych, które zostały spopularyzowane przy upowszechnieniu G P S-u. I tutaj dostępne są dane G P S, gdzie ukryte są różnego rodzaju skrytki. I te skrytki ukryte są na całym świecie, ale oczywiście jest ich również sporo w Polsce. I jest to taki rodzaj poszukiwania skarbów, który wzbudza bardzo duże emocje. Z młodszymi dziećmi można organizować również spacery plenerowe, ale takie spacery ukierunkowane na konkretny cel, aby ten proces uatrakcyjnić. I pomocne mogą być tutaj różnego rodzaju karty przygotowane wcześniej z dziećmi, które zawierają różne elementy, które dzieci mają odnaleźć podczas tego spaceru. Można także przygotować taką kartę, która zawiera różne zadania, które dzieci mają wykonać, czyli na przykład objąć drzewo, które im się najbardziej podczas tego spaceru spodoba. Młodsze dzieci, ale również starsze i młodzież można zaznajomić z tajnikami kąpieli leśnych, czyli z języka japońskiego tak zwane shinrin-yoku. Jest to rodzaj spacerów w lesie, kiedy staramy się zrezygnować z kontaktu z urządzeniami elektronicznymi, czyli mamy wyłączone telefony. Jeżeli idziemy na taki spacer z kimś w towarzystwie, to staramy się z daną osobą nie rozmawiać, tylko koncentrujemy się na tym, aby chłonąć las i otoczenie przyrodnicze wszystkimi zmysłami. Związane jest to również z tym, że będąc w różnego rodzaju pomieszczeniach, aktywizujemy głównie dwa zmysły, czyli zmysł wzroku i zmysł słuchu, natomiast będąc w lesie możemy aktywizować również zmysł węchu, zmysł smaku, zmysł dotyku i koncentrujemy się na tym, co tu i teraz. Dzięki temu nasz organizm ma szansę się zregenerować. Oczywiście przebywając w lesie również ma to dla nas ważne znaczenie zdrowotne, prozdrowotne, ze względu na wyższe stężenie tlenu albo możliwość chłonięcia całą sobą substancji zwanych fitoncydami. Także w lesie możemy znaleźć szerokie zapasy zabawek wszechczasów, czyli patyków. I taki patyk może pobudzać wyobraźnię i kreatywnie może być to różdżka czarodziejska, albo też przyozdobiony może być to towarzysz kolejnych wędrówek, jako taki kijek wędrowniczek, szczególnie dla młodszych dzieci. A po takim spacerze Po powrocie do domu, jeżeli zależy nam na tym, aby dzieci spędziły czas bez konieczności angażowania w to dodatkowych osób, można sięgnąć również po różnego rodzaju gry z taką autokorektą typu system edukacyjny Paleta albo system edukacyjny P U S. Ciekawym rozwiązaniem do takiej samodzielnej zabawy mogą być również książki z mówiącym piórem typu Albik.